Witam Was bardzo serdecznie. To mój pierwszy odcinek testowania tras Hot Wheels. Ogólnie ta trasa już jest używana przeze mnie. Dobra. Ym, zrobiłem taką, wiecie, ja sprawdzałem, który Hot Wheels się najbardziej nadaje. I, ja, y, i ten się nadaje. Oczywiście wygląda jak samolot, ale się nadaje. Więc najpierw musimy to nakręcić tutaj. To jest fajne. I tutaj musimy postawić Hot Wheelsa. Ja go zaraz puszczę, <laughs> tylko zrobimy odliczanie. Od dziesięciu najwyżej. No, od dziesięciu. Albo wiecie co, od siedmiu. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I oto! O Boże. Jeździ w kółko. Ale inne samochody się naprawdę nie nadają. No i wypadł. Nie wiadomo jak. I wypadł. No właśnie, to mi się zdarzyło. Nie wiem, on jechał jakoś tu i chyba jakoś tak zahaczył i spadł. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Zaraz wam pokażę, jak to z innymi. No wiecie, ten samochód to też się nie nadaje niekoniecznie. Poczekajcie tylko. Albo nie, czekajcie. Ten też się jakoś niekoniecznie nie nadaje. Nie, nie dojechał. Nie zjechał. Zjechał z powrotem. Ogólnie mam tu pudło tych Hot Wheelsów, ale konkretnie, no wiecie, nie, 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 nie ten, nie każdy pasuje. Nie każdy pasuje. O, to jest samochód z, z Szybcy i Wściekli. No, taki wiecie. Znowu musimy nakręcić, bo ja zawsze nakręcam od samego początku tutaj to. No i patrzcie, on też nie pasuje. Albo jest za ciężki, albo po prostu za duży. Nawet, nawet próbowałem z takim czymś. Nie, przepraszam. Oj! Trzeba inaczej, czekajcie. Nie, nie dojechał, no widzicie, no.
Ale Jezus, jak on, jaką pętlę zrobił. On mi wyskakuje. No teraz zrobił. Nie, już, już nie dojechał. O. <laughs> Już nie dojechał. No i właśnie to mnie dziwi. Czemu niektóre samochody, na przykład o ten. Ten, ten też się nadawał, tak myślałem. No ale każde prawo samochodu. <laughs> Nie dojechał. O, teraz pojechał. O, teraz to jedzie. Już zwolnił. Pał i jeszcze raz. Czekajcie, nakręcę. A, już zwolnił. No, jakoś jedzie. Eee, zatrzymał się. No, no trudno. Spadaj, kolego. No, to by było na wszystkie. To by było wszystko na, o tej trasie. Jezus, jak to się zakręciło. To do zobaczenia w następnym odcinku. Będziemy testowali inne trasy. Na przykład taką, wiecie, wyrzutnię. No, albo jeszcze inne. No. To do zobaczenia. Cześć.